Pana są prawdopodobne kontakty Karola Nawrockiego z gdańskimi i sopockimi sutenerami, którzy do Grand Hotelu, w którym Karol Nawrocki był ochroniarzem, przeprowadzali prostytutki dla klientów hotelu?
Powiem szczerze, że nie mam wiedzy na ten temat. Z pewnością nie mam zamiaru łykać jak pelikan wszystkiego, co mi napisze Onet na 3 dni przed wyborami, bo wiem, jak potrafią kłamać takie media. I z wieloletnim stażem w walce także z organizacjami prawicowymi i prawicowymi politykami.
Tylko wie pan, to są dziennikarze z wieloletnim stażem, którzy jeszcze nigdy nie mieli wyroków. Nigdy nie mieli wyroków za pisanie nieprawdy, a po drugie to były rozmowy kilkugodzinne, nawet kilkunastogodzinne z tymi byłymi ochroniarzami i wszyscy podpisali pisemne oświadczenie, że mogą to powtórzyć w sądzie.
No tak, ja rozumiem, pan im zawierzył, no okej, pan im zawierzył, ja nie wierzę, natomiast uważam, że cokolwiek tam było, są to sprawy z dalekiej, głębokiej przeszłości. Dla mnie wybór jest pomiędzy pełniącym obowiązki prezydenta Warszawy i pełniącym obowiązki prezesa IPN. I no, oczywiście, że ma znaczenie, natomiast moim zdaniem czas na to, żeby nam przedstawić tego typu argumenty, był przez ostatnie ileś lat, kiedy Karol Nawrocki pełnił funkcję szczebla państwowego dyrektora.
Ale przeszłość nie ma znaczenia, jednak kandydat Rafał Trzaskowski był sprawdzany przez służby przez lata. No ale kandydatem jest od kilku miesięcy na urząd prezydenta.
Niech pan pozwoli. Niech pan pozwoli. Platforma rządzi od 2 lat. Jeżeli mieli takie informacje, i wcześniej też rządziła, kiedy on pełnił różne funkcje, jeżeli mieli takie informacje, jeżeli te informacje mają cokolwiek wspólnego z prawdą, mieli długie 2 lata na to, żeby nam je przesłać do Sejmu, żeby nam je przedstawić, żeby stwierdzić, że to jest podstawa do tego, żeby on ustąpił z funkcji prezesa IPN. Nic takiego nie zrobili. Te informacje zaczęły być dystrybuowane po mediach dopiero na finiszu kampanii wyborczej. Dla mnie to jest oczywista operacja socjotechniczna, mająca charakter takiej goebbelsowskiej propagandy, to znaczy pluć, pluć i zobaczyć, co przyschnie.
To jest pytanie, czy służby ABW, także zarządów poprzedników,
I ja tego nie kupuję, po prostu. No wczoraj Tusk przyznał w wywiadzie dla Rymanowskiego, że służby, które on nadzorował, kiedy rządził, działały źle i nie wykryły tego, co teraz wykryli dziennikarze Onetu.
ale to nie oznacza, panie marszałku, że te fakty dotyczące Nawrockiego nie są prawdziwe.
Dla mnie to jest komedia. Dla mnie wczoraj premier się ośmieszył.
Mogło być tak, że służby przyspały po prostu.
Dlatego ja nie wyrokuję o faktach, ja tylko mówię, jaki dla mnie status mają te publikacje. Dla mnie one mają publikacje brudnej kampanii, czarnego PR-u na finiszu kampanii wyborczej i świadczą bardziej o wrogach Karola Nawrockiego niż o nim samym.
A czy nie obawia się...
Dla mnie Rafał Trzaskowski jest kandydatem z zagranicy i dużych mediów, natomiast Karol Nawrocki jest kandydatem zwalczanym przez ośrodki związane z zagranicą i z dużymi mediami, więc instynktownie budzi to moją sympatię i zaufanie w kierunku tego, kogo zwalczają ośrodki zagraniczne i duże media.
Tylko instynkty czasami zawodzą, panie marszałku.
Zobaczymy, przekonamy się.
A nie obawia się pan jako wice, jeżeli zostanie prezydentem, to jednak ta przeszłość może mieć wobec niego znaczenie.